Dzień dobry.
Dzień dobry.
I tam była woda i w rzece też byliśmy, byłam z mamą i tam było zimno w rzece. W rzece było zimno.
No, przecież z gór to potoki zimne płyną, prawda?
Ale cały czas siedziałaś w tej rzece, czy wychodziłaś?
No, czasami wychodziłam, bo wyszłam, bo tam był taki
Bo było zimno, tak?
No, żeby się nie przeziębić, wiadomo.
wodospadzik, taki mały wodospad, a wyszłam dlatego, bo mi się siku chciało.
A.
Tutaj rodzice oraz piłkarze Korony chcieli wam zrobić taki mały prezent na to, żebyście fajnie pracowały w nowym roku, żebyście miały na czym pracować, co robić i tak dalej. Rodzice wypełnili te rzeczy, które kupili piłkarze, piłkarze kupili plecaki, a rodzice kupili to wszystko, co jest w środku. Każdy plecak jest z imieniem i z herbem klubu. Jakiego klubu?
No. No jakiego? Ko? No głośno jeszcze raz!
Dokładnie tak.
Weronika, czy jest tu jakaś Weronika?
Ja jestem.
No, widzisz, jak trafiłem? Za to, że taka jesteś otwarta, gadatliwa, to wszystkiego dobrego na nowy rok. Wręczamy ci plecaczek z twoim imieniem. Będziesz nosiła go do przedszkola? Tak? Będziesz z nim chodziła?
Ale jeszcze.
Jezuzia, proszę bardzo. Proszę, gratuluję nowego roku, rozpoczęcia.
Tak jest. Proszę bardzo dla ciebie. Proszę bardzo.
Aleksander? I też jest dwóch? Nowacki? No, dwójka, widziałem, żółta koszuleczka, piąteczka. Proszę bardzo.
Proszę Tomasz dla ciebie. Nowy
Antoś. Oj, piękny teraz Antoś. Piąteczka.
Izabela.
Czytasz się?
Proszę.